Bębenc, witam, witam, łobaben. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, wow. Właśnie, trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą, tego typu. Dostaję informacje różne, o co chodzi z sobą. Sam zaczął zaczepiać mnie, inne rzeczy tego typu. Zamilkłem, bo po prostu nie chcę się wkurwiać, inne rzeczy. Nie mam zamiaru robić szumu w internecie. Słuchajcie widzowie. Ja dlatego zamilkłem, bo nie jestem frajerem. Dlatego zamilkłem. Ale no, dostałem różne informacje od was, że Sowa tam coś tam gada o mnie i inne rzeczy. Ma na to wyjebane. Po prostu on jest osobą, która szuka czegoś, żeby zdobyć fame pode mnie, tego typu. Ale słuchajcie, mam tam wyjebane chuj tego typu. Po prostu. Dlatego no mówię, no słuchajcie, to jest dla mnie śmieszne, śmieszne i zabawne w ogóle, żeby się bawić w takie kurwa, nie wiem, podejścia, co? Nie wiem jak to uznać w ogóle widzowie tego typu, ale chuj z tym. Ważne, że jestem. Jestem i trzeba iść do przodu tego typu. No właśnie, łobabem tego typu. Nie zlewam takich debilów, którzy szukają zaczepów, żeby zaczepić kogoś. Mam na to wysrane. Może kiedyś nie, ale teraz mam to wysrane. Wyjebane. O, można tak powiedzieć, widzowie. Po prostu mam na to wyjebane tego typu. Dlatego to, że tam Sowa ma problem Ze zdrowiem, inne rzeczy. Gówno mnie to obchodzi. Po prostu sowa zaczął zaczepiać. Tego kilka tam słów mu powiedziałem, ale słuchajcie, mam na to wysrane. Wysrane na to mam. Co tam sowa gada. Czy mam myśleć główką? Nie dupą. A niektórzy myślą dupą. No właśnie, łopapem. Dlatego tak myślałem sobie tego. Też na niego mam dowody, inne rzeczy, ale nie chcę się wpierdalać, nie chcę się bawić w takie zagrywki, inne rzeczy, ale chuj z nim. Tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. A niektórzy idą do tyłu, a wy idziecie do przodu czy do tyłu? Wow. Oto jest pytanie. Na to wam nie odpowiem, bo nie umiem tego typu. Trzeba myśleć, myśleć i jeszcze raz myśleć tego typu bęc.